Moim przewodnikiem po Jezioraku i po wyspach Jezioraka jest Michał Młotek z Portu Iława. Dzień dobry, Michał.
Witam.
Powiedz, dlaczego warto przyjechać właśnie na Jeziorak, a nie na przykład nad popularne mazurskie jeziora, te znane wszystkim?
Jeziorak to znakomite miejsce dla wszystkich osób, które cenią sobie aktywny wypoczynek. Można tu robić tak naprawdę wszystko. Można żeglować, można pływać kajakiem, można spacerować, można biegać, można jeździć na rowerze. To, co nas wyróżnia i to, co jest naszą przewagą nad tą wschodnią częścią Warmii i Mazur, to dostępność komunikacyjna. Z miast centralnej Polski czy z Trójmiasta można dojechać w kilkadziesiąt minut dzięki szybkiej kolei, która stała się bardzo popularna w ostatnim czasie.
Czyli szybko jesteśmy nad Jeziorakiem i co możemy tu robić, w jaki sposób? W jaki sposób poznać to jezioro, tę dziką przyrodę, bo to już wiemy, że tu jest nieco spokojniej, nie ma tego hałasu wielkich, popularnych kurortów.
Taka jest specyfika Jezioraka. Tutaj jest gdzie żeglować i jest gdzie się przede wszystkim schować. Dużo zatok, dużo półwyspów, dużo miejsc takich jak to ogólnodostępne, gdzie zawsze i o każdej porze można przybić i załatwić swoje bieżące potrzeby.
Czyli to jest tak, mamy na Jezioraku ile wysp?
16.
16 wysp. Oprócz tego są półwyspy i zatoczki ustronne.
Mniejsze i większe.
Dokładnie. Mamy pomosty ruchome. W wielu miejscach widziałam takie pomosty.
Tak, tych pomostów jest kilkanaście. To kolejna ta infrastruktura, dobra infrastruktura dla żeglarzy, dla kajakarzy, to jest to, co nas wyróżnia. Miejsca, do których można przybić o każdej porze, miejsca ogólnodostępne, to jest najważniejsze.
Tak, na wyspach są toalety, przypływa do nich statek śmieciarka, więc mamy też tę świadomość, że żyjemy w zgodzie z naturą, z przyrodą.
No, ekologia to jest to, na co tu wszyscy postawili już kilkanaście lat temu. Infrastruktura się rozwija, ona jest coraz bardziej nowocześniejsza, coraz bardziej nowoczesna, a wszystko dzieje się w zgodzie z naturą.